W czerwcu bieżącego roku wziąłem udział w kampanii społecznej Urlop w kraju. W tym reportażu zobaczycie, gdzie byłem, co widziałem i co Wam polecam. Zapraszam. Najlepsze, najwspanialsze podróże zawsze zaczynają się od źródła, dlatego zaraz startujemy od Wisły. Swoją podróż po Śląsku rozpocząłem od gór. Bardzo dobrze się złożyło, bo kocham góry, a śląskie Beskidy są cudowne. To wolność, siła natury, źródło życia, kraina lasami i ziołami pachnąca. Reset totalny. Ale jeśli ktoś woli, może to być wypoczynek intensywny na wyczynowo. Piękne okoliczności przyrody, wyrafinowana sztuka i kultura, prawdziwe i najwyższe osiągnięcia sportowe. Swojska, ale zarazem wykwintna kuchnia. I wszędzie, w każdym miejscu rozbrzmiewa ta skoczna, rzewna, góralsko nuta. Sprawdziłem Beskidy. Pięć dni podróżowałem po Polsce Południowej i w tym czasie zwiedziłem wszystkie górskie miejscowości wchodzące w skład projektu Beskidzka Piątka. Gmina Wisła, miasto Szczyrk, gmina Istebna, miasto Ustroń, gmina Brenna. Wreszcie zobaczyłem prawdziwe Beskidy. Byłem w Wiśle już ze czterysta razy, ale nigdy nie widziałem tego, co pokazano mi teraz. To jest prawdziwa Wisła. Wolność ducha i umysłu, nieposkromiona siła natury, źródło istnienia. Taka jest Wisła. Oto Polska. Trzeba tylko, powiem wam w sekrecie, wiedzieć, gdzie iść. Jak człowiek nie wie, to mu się potem wydaje, że miasto kończy się na Gołębiewskim, a to łgarstwo. Wisła to cudowne miejsce na weekend, ale polecam przyjechać na dłużej, bo ta miejscowość to przecież sto pięćdziesiąt kilometrów kwadratowych przepięknych tras górskich. Pieszych, rowerowych, narciarskich, rolkowych, hulajnogowych, jak to woli. Na szlaku prowadzącym na Baranią Górę i na wyciągach widziałem nawet małżeństwa z malutkimi dziećmi w wózkach i inwalidów, więc śmiało powiem, miejsce dla każdego. Co w Wiśle zobaczyć trzeba? Koniecznie skocznię narciarską Malinka, na której trenował sam Adam Małysz, musowo jego galerię trofeów. Ilość zebranych pucharów, medali i dyplomów robi ogromne wrażenie. Zebrano tam również sporo sprzętu tego najbardziej znanego w Polsce sportowca.
Trzeba zobaczyć Malinowską Skałę i koniecznie wejść na Baranią Górę. Po drodze można podziwiać kaskady Rodła, czyli źródła Wisły, oraz piękne krajobrazy. Grzbiety i doliny Wisły rozciągają się na ogromnym obszarze pięknych szlaków turystycznych. No i te cudowne lasy oraz jezioro Czerniańskie. Pamiętajcie również, że na terenie Wisły znajduje się rezydencja prezydencka. Warto podjechać. Wielkie wrażenie zrobiło na mnie również Muzeum Magicznego Realizmu, czyli tak zwana Ochorowiczówka, gdzie można podziwiać obrazy Beksińskiego czy Salwadora Dali. Zwiedzając te tereny nie można pominąć Góry Cieńków. To długi na około osiem kilometrów grzbiet górski w paśmie Baraniej Góry, odgałęziający się w Zielonym Kopcu w kierunku południowo-zachodnim od głównego grzbietu pasma. Rozdziela doliny Malinki od północy oraz Białej Wisełki, a niżej Wisły na południu. Grzbiet w części pokryty jest polanami, które w przeszłości były żywym ośrodkiem szałaśnictwa. Cudowne miejsce. Takiego klimatu nie zaznacie nigdzie na świecie. Ta miejscowość ukazała mi się jako miasto dwóch kontrastów. Z jednej strony niesamowita oaza malowniczych krajobrazów i przyrody, błogiego spokoju, kraina w sam raz dla ludzi pragnących wypocząć czy nawet poleniuchować. Ale druga strona tego medalu to wspaniałe inwestycje realizowane przez miasto Szczyrk w kooperacji ze Szczyrk Mountain Resort i Centralny Ośrodek Sportu Szczyrk. Nowoczesne rozwiązania techniczne, czyli unikalne w skali kraju trasy rowerowe klasy enduro. No kochani, to już jest konkretna oferta skierowana bezpośrednio do osób, które nie lubią siedzieć w miejscu. To ekstremalne narzędzia do wydzielania sporej dawki adrenaliny okraszonej psychodeliczną ekstazą sportową. Tutaj każdy entuzjasta jazdy na rowerze zostanie porządnie dopieszczony, a jego najbardziej wykwintne wymagania zostaną bankowo spełnione. Poza tym super atrakcja w postaci niespotykanej kolejki górskiej. Pętla Szczyrkowska to możliwość przejazdu ponad sześciu kilometrów aż czterema kolejkami górskimi, w tym jedną koleją gondolową i trzema kanapowymi. Z centrum miasta na sam szczyt Skrzyczne. A na szczycie koniecznie trzeba zjeść oscypek w schronisku P T T K Skrzyczne. Tak więc kto lubi, może się tutaj świetnie realizować w kwestiach trekkingowych, ale osoby nie czujące się na siłach każdy odcinek góry mogą pokonać pieszo lub kolejką. Super pomyślane rozwiązanie.
Polecam również podejść lub podjechać do sanktuarium Szczyrkowskiej Wspomożycielki i Pani Beskidów. Miejsce magiczne, wręcz pałające spokojem. Jeśli ktoś chce zaznać odrobinę pustelnictwa i frasobliwości, nie ma lepszego rozwiązania niż kontemplacja na Górze Błogosławieństw. No i dla mnie, jako miłośnika koni i jeździectwa, gwóźdź programu. Wizyta w stajni Eliksir. Niesamowita hodowla koni arabskich i, uwaga, kucy felińskich. Słyszeliście o takiej rasie? To polska populacja rasowa koni w typie kuca wierzchowego, wyhodowanego w Lublinie przez pracowników Uniwersytetu Przyrodniczego. Nazwa rasy pochodzi od miejsca wyhodowania jej pierwszych przedstawicieli, Gospodarstwa Doświadczalnego Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie, Felin. Wspaniała atrakcja dla miłośników koni i nie tylko. Coś pięknego. Kochani, rano wjeżdżając do tego miasta powiedziałem sobie: dzień dobry Szczyrk. Wieczorem, po całym dniu zwiedzania, śmiało mogę stwierdzić: Szczyrk to siła energii. Polecam. Trójwieś Beskidzka, czyli gmina Istebna, to konglomerat trzech miejscowości: Istebna, Jaworzynka i Koniaków. Cudowny region Beskidów. Najpierw byłem w Muzeum Jana Wałacha w Istebnej, w Andziołówce. Spuścizna malarska i historia Trójwsi w pigułce. Spotkałem się ze Zbigniewem Wałachem, wnukiem tego wspaniałego artysty, który też jest znanym i cenionym muzykiem oraz twórcą instrumentów pasterskich. Doskonały skrzypek, założyciel kapeli Wałasi. Pracownia zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Na godzinę trafiłem w całkiem inny wymiar. Piękny wymiar artystyczny, ale i historyczny. Poza tym cieszę się z tej wizyty tym bardziej, że mam bzika na punkcie muzyki. Każdej. Pod warunkiem, że jest dobra. Pan Wałach wbił mi smyczek w plecy. Po powrocie do hotelu wysłuchałem z wielką przyjemnością wszystkich nagrań kapeli Wałasi dostępnych w sieci. Mocno polecam. Miejsce cudne, klimatyczne, azyl kulturowy i relaksacyjny. Powrót do przeszłości, klimat z innej epoki. Budynki zabytkowe, typowa beskidzka ornamentyka i drewniane budownictwo. Potem coś, na co czekałem od samego początku. Izba Pamięci Jerzego Kukuczki, najwybitniejszego polskiego himalaisty. Co ciekawe, wszystko mi pokazała i opowiedziała Cecylia Kukuczka, sama żona wybitnego sportowca.
No i oczywiście trzeba tutaj zaliczyć Centrum Koronki Koniakowskiej. To słynne na cały świat wyroby regionalne. Wszelkich informacji udzieliła mi tam pasjonatka tematu Lucyna Ligocka-Kohut. Szybka kawa i Centrum Pasterskie w Koniakowie. Historia wołoska, górale śląscy, czyli lud Karpat, który w szesnastym wieku przywędrował szczytami gór z Rumunii przez Węgry, Czechy, Słowację, Ukrainę, aż w Beskidy. Zobaczyłem kolybę, czyli prawdziwą bacówkę z serami, owce, pokaz wyrobu serów i wełny, zagrodę edukacyjną. Pierwszy raz w życiu spróbowałem kiełbasy z baraniny. Przepyszna. Na koniec Muzeum Regionalne na Grapie, gdzie strzeliłem sobie foty w stroju ludowym. Bardzo dziękuję cudownej kobiecie Marysi Motyce, szefowej z zespołu regionalnego Istebna, za fantastycznie spędzony dzień. Od niej dowiedziałem się o regionie takich rzeczy, że teraz nie będę mógł zasnąć. Oczywiście piękne ukłony i podziękowania należą się również kobiecie, która świetnie przygotowała dla mnie cały program i profesjonalnie skoordynowała dla mnie wszelkie działania. Dziękuję Ci, Aneta Legierska. Ustroń to istny raj dla rowerzystów, mekka wszelkich sportów i rozwiązań rowerowych. Miasto, w którym znajdziecie wiele kilometrów pięknie usytuowanych i profesjonalnie przygotowanych tras służących do realizowania tej pasji. Co najważniejsze, trasy te są dla każdego, od łatwych dla początkujących, po te o najtrudniejszym, najwyższym stopniu trudności. Rower jest tutaj kultem, a ja miałem to szczęście, że poznałem człowieka, który w sprawach rowerowych na tym terenie jest najważniejszy. Miasto pokazał mi Andrzej Nowiński, prezes zarządu Stowarzyszenia Rozwoju i Promocji Ustronia, instruktor z Ustrońskiej Szkoły Narciarstwa Biegowego, wielki miłośnik sportów rowerowych, znawca tej dziedziny i niezmordowany podróżnik po świecie, oczywiście za pomocą bicykla. Najpierw zobaczyłem infrastrukturę miasta, piękne ścieżki i trasy rowerowe, bulwary nad Wisłą, Czantoria, Równica, zaopatrzone w kolejki linowe. Wszędzie mnóstwo pensjonatów, hoteli i sanatoriów. Ustroń to chyba najlepiej rozwinięte w Polsce miasto pod kątem miejsc noclegowych. No i te góry. Na Czantorię czy Równicę można wjechać kolejką linową lub wejść z buta. Byłem w pijalni wód, przy stawie kajakowym i w Muzeum Motocykli Rdzawe Diamenty. Bardzo popularny wśród turystów jest w tym mieście Leśny Park Niespodzianek, który skupił na swoim terenie wiele unikalnych gatunków zwierząt.
Fantastyczne miejsce do turystyki zarówno dla singli, par, całych rodzin, a nawet wielkich grup zorganizowanych. Polecam również obserwować Ustroń ze względu na odbywające się tam zawody i turnieje sportowe organizowane przez Andrzeja Nowińskiego. To naprawdę cenione na świecie imprezy. Nasze ciało i umysł potrzebują resetu dla zdrowia fizycznego i psychicznego. Powinniśmy czasem zamknąć oczy i posłuchać dźwięków, aby mózg rozbudzony odpowiednią muzyką sprawił, że dusza zaśpiewa i wszystko brzmi jak należy. Taki stan psychiczny osiągnąłem na kilka godzin w gminie Brenna. To enklawa spokoju, relaksu i harmonii. Świetne miejsce do pracy nad duchem, ciałem i umysłem. A co ważne, człowiek nie potrzebuje tam do tego żadnych sprzętów. Zero ciężarków, kadzidełek, głośników. Wystarczy tam być. Po prostu. Człowiek, który umie żyć w harmonii ze samym sobą, w odpowiednich okolicznościach przyrody, jest szczęśliwy. A tam można taki stan osiągnąć bardzo łatwo. Zwiedzanie terenu rozpocząłem od Centrum Kultury i Sztuki Dwór Kossaków w Górkach Wielkich. To miejsce poświęcone życiu i twórczości Zofii Kossak. Po obiektach i pięknym parku oprowadziła mnie wnuczka pisarki Anna Fenby Taylor. Rzut beretem obok znajduje się obiekt, o który warto zahaczyć. Niezwykle klimatyczna stanica harcerska imienia Aleksandra Kamińskiego. Tak, to autor Kamieni na Szaniec, które z pewnością pamiętacie z czasów szkolnych. Miejsce od dawna opuszczone, ale naprawdę warto na chwilę podjechać. Tej scenerii nie powstydziłby się sam Steven Spielberg albo nawet Alfred Hitchcock. Przez chwilę poczułem się jak w doborowym horrorze z lat pięćdziesiątych poprzedniego stulecia. I już była pora na drugie śniadanie. Na szczęście w Górkach Małych znajduje się zjawiskowe miejsce, które nazywa się Chlebowa Chata. Stworzyli je państwo Dudysowie, a eksponaty pokazywał mi Jakub Dudys, człowiek z wielką pasją do wsi i wszystkiego, co ze wsią jest związane. Zobaczyłem, jak się mieszkało i żyło na wsi przed wojną, jak się wypieka chleb tradycyjny, wiejski. Zwiedziłem starą kuźnię i olejarnię. Jest tam również świetna kolekcja pierwszych na świecie traktorów i wozów strażackich. No i ten przepyszny swojski miód. Pychota! Z pełnym żołądkiem udałem się do obserwatorium nietoperzy w Brennej. Drugiego takiego miejsca w Polsce nie ma.
Te jedyne potrafiące latać ssaki upodobały sobie do egzystencji strych miejscowej szkoły, gdzie zainicjowano niezwykle profesjonalne miejsce do tego, aby każdy turysta mógł pozyskać o nich wiedzę, a także zobaczyć, jak mieszkają. Super sprawa nie tylko dla dzieciaków. Ponieważ cała gmina to miejsce ziołami pachnące, musiałem odwiedzić Beskidzki Dom Zielin Przytulia. Po obiekcie i całej okolicy oprowadziła mnie Katarzyna Macura, która ma w tym temacie niesamowitą wiedzę. W Przytuli zebrano w jednym miejscu najważniejsze zioła. Turyści oraz większe grupy zorganizowane mogą tam wziąć udział w wykładach tematycznych o ziołach oraz o historii regionu. Odbywają się tam również koncerty muzyczne. Brenna to oczywiście góry, więc, choć nie dane mi było mieć ładnej pogody, udało mi się je lekko liznąć. Każdy, kto lubi wędrówki po górach, w gminie będzie usatysfakcjonowany. Dookoła Brennej można się wybrać na całodniową wędrówkę okraszoną pięknymi widokami. Stary Groń, Grabowa, Kotarz, Przełęcz Karkoszczonka, Trzy Kopce, Bukowy Groń, Błatnia. Jeśli ktoś nie ma tyle siły, może wybrać tylko konkretną część tej drogi. Region mocno zaopatrzony w bardzo ładne trasy rowerowe. Do wyboru mamy dziesięć propozycji wycieczek górskich. Gmina Brenna to siła natury. Józef Piłsudski powiedział, że kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku, teraźniejszości, ani nie powinien mieć prawa do przyszłości. I zgadzam się z nim w stu procentach. Warto więc zawsze rozwijać wiedzę o historii swojej ojczyzny, a jeśli dodatkowo można to robić jednocześnie realizując inne pasje, na przykład sportowo-podróżnicze, to już jest sytuacja wyśmienita. To jak wygrana na loterii. Szlak Orlich Gniazd, Jura Krakowsko-Częstochowska. Kocham ten region Polski, to moje tereny. Tutaj najczęściej urzęduję, a jak się niedawno okazało, po wnikliwych, choć jeszcze niedokończonych badaniach genealogicznych mojej rodziny, to stąd wywodzą się moje korzenie po mieczu. Być może dlatego ciągnie wilka do lasu. I bardzo dobrze. Jura Krakowsko-Częstochowska to makroregion geograficzny położony w południowej Polsce. Stanowi wschodnią część Wyżyny Śląsko-Krakowskiej. Znajduje się w dorzeczu Górnej Wisły oraz Górnej Warty. Historycznie Wyżyna Krakowsko-Częstochowska leży w zachodniej Małopolsce przy granicy ze Śląskiem. Teraz jest sytuacja inna. Część leży w Małopolsce, część na Śląsku, a nawet dokładniej w Zagłębiu Dąbrowskim. Na wyżynie zbudowano system średniowiecznych zamków, niegdyś strzegących granicy Królestwa Polskiego przed napadami z Górnego Śląska. To tak zwane Orle Gniazda.
Orle Gniazda z kolei to przepiękny, jedyny w swoim rodzaju szlak turystyczny w Polsce, przebiegający przez województwa małopolskie i śląskie. Szlak łączy Kraków z Częstochową poprzez większość Orlich Gniazd, jurajskich zamków i warowni wybudowanych na skałach dochodzących do trzydziestu metrów. Szlak oznaczony jest kolorem czerwonym. Ma długość ponad stu sześćdziesięciu trzech kilometrów. Podobną trasą biegnie wspaniały jurajski rowerowy szlak Orlich Gniazd. Na terenie Śląska możemy dziś zwiedzać i podziwiać między innymi zamki i ruiny w Smoleniu, Pilicy, Podzamczu Ogrodzieńcu, w Morsku, Bobolicach, w Mirowie, w Olsztynie, w Siewierzu, Będzinie. Mam prośbę do wszystkich, którzy będą chcieli przeżyć wspaniałą wycieczkę pieszą, rowerową czy samochodową szlakiem Orlich Gniazd. Planując trasę, wcześniej sprawdźcie w każdym miejscu, czy danego dnia budowla jest otwarta. Czasem możecie pocałować klamkę, tak jak ja dzisiaj w Bobolicach. Zazwyczaj wszystko jest pootwierane, ale wiecie jak to jest. Lepiej być pewnym, zwłaszcza jak się bierze większą rodzinę. No i tutaj muszę uwzględnić jeszcze jedną moją pasję. Konie. Niesamowite chwile można przeżyć na szlaku Orlich Gniazd, również za pomocą końskich grzbietów i to pod okiem najlepszej moim zdaniem na świecie trenerki Sławomiry Jurkowskiej z Jurajskiego Centrum Turystyki Konnej Rumak. Wystarczy się z nią skontaktować i umówić. Wędkarstwo odpręża, pozwala człowiekowi poluzować szelki, oczyścić ciało i umysł. Morskie, podlodowe, muchowe, spinningowe, spławikowe, gruntowe, trolling, do wyboru, do koloru. To niezwykle zbawienny, zwłaszcza dla psychiki, sport. Poza tym jest jeszcze jeden pozytywny aspekt wędkowania. Efekt końcowy, czyli złowione ryby. Choć nie są w tym temacie czynnikiem najważniejszym, bywają niezwykle smaczne, pożywne i bardzo zdrowe. Super pomysł na spędzanie czasu dla całych rodzin, bardzo blisko natury. Coś pięknego, polecam. Gdzie łowiłem w ramach kampanii Urlop w kraju i które śląskie akweny chciałbym Wam polecić? Osobiście lubię łowić w Dąbrowie Górniczej na Pogorii trzy, zbiorniku Pogoria cztery, na Balatonie w Sosnowcu. Uwielbiam też Jezioro Żywieckie, zwłaszcza od strony Tresny. No i pamiętajcie, że do wędkowania trzeba mieć aktualną kartę wędkarską, oczywiście opłaconą na dwa tysiące dwudziesty rok. Pamiętajcie również, że jeśli przyjedziecie na Śląsk z innego województwa, sama karta to za mało. Trzeba dodatkowo zrobić opłaty regionalne na dane województwo czy na konkretny zbiornik.
Rozkoszuj się z nami Polską. Poznaj swój kraj. Od podszewki.